Dzień dobry Państwu. Informacją ostatnich godzin jest decyzja Federalnego Komitetu Otwartego Rynku o utrzymaniu niskich stóp procentowych oraz kolejne cięcie miesięcznie kupowanych obligacji o dziesięć miliardów dolarów do pięćdziesięciu pięciu miliardów dolarów miesięcznie. Ponadto zmienione zostało forward guidance. Obecnie F O M C odszedł od stopy bezrobocia jako wskaźnika określającego moment podwyżki stóp procentowych. Teraz komitet będzie brał pod uwagę wiele czynników makroekonomicznych. Dodatkowo bardzo jastrzębie zostało odebrane przemówienie Janet Yellen po posiedzeniu. Reakcją rynku było kupno dolara, umocnił się on względem euro, a główna para walutowa obecnie jest wyceniana na jeden trzydzieści osiem i dwa i zmierza w kierunku wsparcia w okolicach jeden trzydzieści osiem i jeden. Podczas dzisiejszej sesji mamy jeszcze kilka istotnych figur makroekonomicznych. Poznamy głównie dane z U S A, cotygodniową liczbę wniosków o zasiłek dla bezrobotnych, sprzedaż domu na rynku wtórnym, indeks wskaźników wyprzedzających Conference Board oraz indeks Fed z Filadelfii. W ślad za spadkami na głównej parze walutowej na wartości zaczęła tracić nasza waluta, szczególnie dużo straciła do dolara, który wyceniany jest obecnie na trzy zero cztery i cztery. Wspólna waluta kosztuje cztery dwadzieścia osiem. Publikacja dzisiejszego protokołu z ostatniego posiedzenia Rady Polityki Pieniężnej nie wpłynie na wartość złotego. To wszystkie informacje, jakie dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa. Życzę miłego dnia. Do widzenia.